Dzisiaj zapraszam Was na film poświęcony mojej pierwszej wyprawie, jaką robię w życiu. Wyprawa będzie w klimatach survivalowych. Na wstępie również chciałem zaznaczyć, że jestem pasjonatem sztuki przetrwania i bushcraftu. Od około 19 lat się tym interesuję, chodzę regularnie po lasach, ale nie nazwałbym siebie specjalistą. Także uważam, że moja wyprawa pierwsza w życiu jest jak najbardziej amatorską przygodą. Więc po co mi taka wyprawa? Przede wszystkim ta wyprawa pozwoli mi uczyć się na moich błędach, pozwoli doskonalić się w tym, co robię, zdobyć jakąś dodatkową wiedzę, przeżyć przygodę. I do takiej przygody też bym chciał Was zachęcić. Chciałbym Wam pokazać, że przeżycie takiej przygody survivalowej tak naprawdę nie generuje specjalnie dużych kosztów. Potrzebujecie tylko jedzenie jakieś i bilet w jedną stronę. Jednocześnie chcę Wam pokazać, jak łatwo jest przełamać jakieś schematy w naszym życiu. Wiecie, tam taką monotonię związaną z pracą, z powrotami do domu. To wszystko możemy po prostu w tym jednym momencie tak przełamać, pokazać sobie zupełnie inne życie. I ja bym chciał to właśnie teraz zrobić. Do tego, jeżeli chcę faktycznie iść w stronę takiego survivalu i bushcraftu i rozwijać się, to właśnie takie wyprawy są najlepszym testem mojej osoby, bo sam survival to nie jest tylko i wyłącznie ten sprzęt, czy nawet jakieś umiejętności, ale survival, szeroko pojęty, to jest to, co mamy tutaj i to, co wytrenujemy w sobie. Jeżeli mamy drogi sprzęt, jakiś bardzo fajny nóż, tak jak ten parang od Garbatego, serdecznie Wam polecam, rewelacyjne narzędzie, to tak naprawdę mamy tylko dobry sprzęt, którym musimy nauczyć się pracować. I właśnie taka wyprawa ma pomóc mi doskonalić te mechanizmy, które mam gdzieś w głowie. Dobra, to teraz pogadajmy sobie o celach, jakie sobie obrałem. Numer 1 to przetrwać z tym, co mam w plecaku, z tym, co mam przy sobie. Ewentualnie, też jest taka opcja, że znajdę gdzieś jakąś dorywczą pracę, dorobię trochę grosza i za to kupię sobie na przykład jakieś dodatkowe jedzenie. Mam w planie również podejść sobie do mopsu, poszukać jakiejś pomocy i na pewno to spróbuję nagrać. Jak? To jeszcze nie wiem, ale postaram się. W mojej wyprawie zamierzam wcielić się w osobę, która ucieka, gdzieś próbuje przetrwać w jakimś innym mieście.
Przed czym ucieka, nie wiem, możecie sobie sami wymyślić, ale będzie to osoba, która dostanie się do jakiegoś miasta, do jakichś terenów podmiejskich również i będzie musiała tam przetrwać, zadbać o siebie i zapewnić sobie jakiś tam komfort, ewentualnie uzyskać jakąś pomoc, na przykład właśnie od mopsu wcześniej wspomnianego. Oprócz głównej linii fabularnej będę miał zadania dodatkowe. Te zadania dodatkowe będą już wykraczały poza to, co faktycznie by interesowało osobę w takim kryzysie. Takimi zadaniami dodatkowymi na pewno będzie jakiś nocleg w opuszczonym miejscu, obserwacja jakiegoś obiektu, może czegoś sfotografowanie. Ja to wszystko mam rozpisane, teraz wam chcę powiedzieć takimi ogólnikami, żeby wiecie, zasiać takie ziarno ciekawości. Tych zadań mam kilka, też prosiłem was w poście, żebyście mi wypisali jakieś różne zadania. Wziąłem to pod uwagę i kilka z tych zadań na pewno pojawi się na filmie. Myślę, że zrobię 3, maksymalnie 4 odcinki. Może 4 zrobię faktycznie i zrobię na przykład odcinek sprzętowy, gdzie pokażę cały ekwipunek, jaki zabieram, no a potem polecimy sobie już z materiałem. Cała wyprawa będzie trwała około 5 dni, od 4 do 5. Do jakiego miasta się udaję, tego wam na razie nie chcę zdradzić i nie zdradzę. Zobaczycie to w filmie i osoby, które są moimi patronami w serwisie Patronite, będą miały więcej filmów, będą miały filmy z miejsc, w których na przykład będę. Jakieś tam drobne relacje będę wrzucać na Patronite'a na pewno, a tutaj dla wszystkich widzów ewentualnie może jakiś post albo shorta nagram. Zobaczę jeszcze, ale na pewno pod koniec listopada ukaże się już pierwszy odcinek z wyprawy. Chcę sobie również wiele rzeczy utrudnić na tej swojej wyprawie, chcę improwizować. Odbyłem ostatnio bardzo ciekawą rozmowę z Kubą Doroszem z kanału Universal Survival, którego serdecznie pozdrawiam z tego miejsca, jeśli mnie oglądasz. Kuba dał mi kilka rad odnośnie właśnie wyprawy, odnośnie zabezpieczenia, odnośnie BHP. Po prostu chciałem porozmawiać z kimś, kto już jeździł na takie wyprawy, kto ma doświadczenie, kto jest specjalistą i fachowcem, tak żeby jak najbardziej zminimalizować ryzyko jakiejś awarii, sytuacji kryzysowej, faktycznej, realnej, <laughs> jakby się nie patrzeć, na swojej wyprawie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wszystko sobie fajnie już rozpisałem, porobiłem sobie dużo notatek, także przekonamy się wkrótce, czy mi się uda, czy mi się nie uda. Na pewno też będę działać na deficycie kalorycznym i w większości będę bytować w terenach podmiejskich, gdzie są jakieś lasy, gdzie są jakieś zarośla. Może jeżeli mi się uda i coś znajdę ciekawego, to także prześpię się gdzieś w mieście. Nie wiem, z takich podpowiedzi ja to miasto już znam. To nie jest tak, że jadę do miejsca, którego nie znam. Chcę, żebyście mieli świadomość w ogóle tego, że to będzie wyprawa do miejsca, które już odwiedzałem nieraz, gdzie nawet mieszkałem. To będzie bardzo duża podpowiedź teraz. <laughs> Dlaczego wybrałem takie miasto? Ponieważ to jest moja pierwsza wyprawa. I to jest też kwestia, o której rozmawiałem z Kubą Doroszem, Że nasz mózg wybiera sobie łatwe opcje. Nasz mózg jest przede wszystkim leniwy. Szuka sobie jakichś wyjść awaryjnych i to jest coś właśnie, o czym rozmawiałem z Kubą i o czym też rozmawiałem nieraz z jakimś tam psychologiem, jak chodziłem sobie do psychologów, żeby właśnie unikać sytuacji, gdzie mam jakieś wygodne wyjście, gdzie mogę powiedzieć sobie, a dobra, okej, to teraz pojadę do hotelu, bo nie wyszło. Chcę przede wszystkim postawić się w tej wyprawie przed takim brakiem wyboru, ale takim pozornym, bo chcę też mieć po prostu możliwość w sytuacji, wiecie, takiej naprawdę kryzysowej, że zadzwonię po kogoś, czy wezwę pomoc, czy będzie osoba, do której na przykład będę mógł się odezwać, że hej, dobra, słuchaj, bo złamałem nogę i po prostu musisz mnie uratować z tej sytuacji. A jeżeli takiej sytuacji nie będzie, jeżeli to nie będzie sytuacja tak naprawdę kryzysowa, wiecie, spadnę z pierwszego piętra i nie będę w stanie się podnieść, tylko będę mógł wykonać telefon, to wtedy go wykonam. Ale jeżeli będzie mi zimno, niekomfortowo, no to nie będę kombinować. No to już zostanę w tym miejscu, gdzie jestem i spróbuję przetrwać. Bo o to właśnie chodzi w tym, żeby sobie maksymalnie utrudnić przy jednoczesnym zachowaniu jakiegoś tam bezpieczeństwa w terenie. A propos mojej wyprawy, chciałbym Was też zaprosić na mojego Patronite'a, gdzie możecie wesprzeć mój kanał, wesprzeć to, co robię. Możecie tam wpłacić jakąś symboliczną kwotę, chyba najniższy próg mam 5 zł. Także serdecznie Was zapraszam do wsparcia. I co, słuchajcie, w tym odcinku to tyle. Ja się zbieram, ponieważ meszki mnie strasznie pogryzły i wszystko mnie swędzi. Mój sympatyczny, oldschoolowy plecak spakowany. Jak będziecie chcieć, to nagram recenzję. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. Muszę wam powiedzieć, że jestem naprawdę mega podekscytowany i kurczę, nie mogę się doczekać. To jest w ogóle ten czas, od kiedy wymyśliłem sobie tą wyprawę, minął tak szybko i jestem ciekaw. Jestem ciekaw, jak pójdzie, czy pójdzie, co się wydarzy. A z drugiej strony nawet nie wierzę, że to będzie za tydzień. To jest takie mgliste. Nie wiem, jak wam to powiedzieć, ale nie wierzę, że to będzie za tydzień. Że tak jak teraz jest sobota, jest 1 listopada, to ja wysiądę z autobusu i pójdę sobie do lasu nocować. Będę 5 dni w jakimś takim miejscu gdzieś, w jakimś mieście innym. I będę zdany trochę tak na same... Dobra, ja was już nie zanudzam. Trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnej wyprawie. Widzicie to? Jest jesień. Piękna. Dzisiaj dopiero pierwszy lis przebiegł przez kalendarz. Jeszcze tyle lisów przede mną. Dużo. Lisy są fajne. A wiecie, co jest jeszcze fajne? Robienie sobie scenariusza na telefonie i go czytanie. Też jest fajne. Polecam. Jakby ktoś nie robił. Nie wiem, po co to nagrywam, pewnie to usunę.
To powiedziałem, to powiedziałem. Garbię się przed kamerą. O, pogadamy teraz o celach. To możemy pogadać z obozu. To będzie ładnie wyglądać. Chociaż tutaj cudo. Ja jestem zakochany. To jest po prostu bajka. Mogłem tu już zostać na zawsze. Jak włókło z pana lodowego ogrodu zamienić się w drzewo. Cudo. Ekstra. Chodźmy. Tup, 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 tup.